Witam Was, moi drodzy, w czwartym odcinku Let's Playa z Drawn dwa Mroczny Lot. Odkryjemy teraz nową lokację, ustawiając te znaleziska. Każde z nich odpowiada określonej porze roku w tych płytkach. Tak, motyl, płatek śniegu, kwiat i liść. Bardzo szerek, szerokie przejście. Możemy zejść nim. No i zobaczymy, gdzie trafimy. Trafiliśmy do kolejnej części biblioteki. Tu jest taki pergamin z wizerunkiem puszczania samolociku, takiego papierowego. Tu z kolei czeka nas zagadka. Dziewczy- tą dziewczynką Iris, to jest prawdopodobnie, łapiemy określone symbole, te, które tutaj yy, widnieją po lewej stronie i mamy je doprowadzić, unikając ptaków, właśnie na samą górę tej planszy po lewej. Na szczęście ptakami można też odpowiednio manewrować, można też przyspieszać te symbole. To, że można zatrzymywać ptaki i je ruszać w prawo bądź w lewo, no o tym dowiedziałem się dopiero, dopiero przed paroma momentami, jak przypominałem sobie grę przed nagrywaniem, natomiast podczas po- pierwszego podejścia miałem utrudnione zadanie, bo nie wiedziałem, że można te ptaki zatrzymywać i naprawdę ta zagadka przez to sprawiła mi sporo problemów. No nie chciałem tego symbolu, ale mogę go sobie zablokować przy pomocy ptaka, bo gdy niewłaściwy symbol doleci tutaj na górę tej lewej planszy, to wtedy on nam kasuje jeden z tych symboli, które już ustawiliśmy prawidłowo, czyli skasowałby nam ten drugi symbol. On się świeci na, na zielono. Jeśli się świeci na zielono, to znaczy, że na swoje miejsce doleciał, trafił. Brakuje nam jeszcze jednego symbolu. No i czekamy, aż pojawi się tutaj po lewej, po prawej stronie. No i wtedy złapiemy go tą dziewczynką w książkę. No ale jak na złość nie chce nam się pojawić. Tę zagadkę rozwiązuje się dość długo, bo jest kilka poziomów, bodaj trzy poziomy. I w kolejnych poziomach jest już po pięć symboli. Dobra, mamy nasz szukany symbol. No i teraz musimy poradzić sobie z tymi wrednymi ptaszyskami, ale damy radę bez problemu. I teraz jest pięć symboli.
Um, no i szukamy odpowiednich symboli. Tak, to jest pierwszy z nich. On jest nam niezbędny, więc... O! Staramy się, by trafił tam, gdzie trzeba. Niestety, niestety pominęliśmy jeden ważny symbol, ale to nic, on się później tak czy siak pojawi. Znów po prawej stronie. Dobra, mamy już dwa symbole. No i czekamy, aż pojawią się kolejne z naszej listy życzeń. O, jeden z nich jest po prawej stronie, się w tej chwili pojawił. Dużo tych ptaszysk, więc musimy uważać, by nasz uu, pożądany symbol tam się gdzieś nie zaplątał razem z tymi ptakami. Czwarty z pożądanych przez nas symboli, ale tutaj cała chmara ptaków. Udało nam się. No i jeszcze piąty, jeszcze taka literka D z kropką w środku. A, nie, myślałem, że złapałem zły symbol, ale nie. Jest ta literka D. No i powinno nam się udać, mimo iż ptaki wcale zadania nam nie, nie zamierzają ułatwiać. Aj, <laughs> nie udało się, bo była znów cała horda tych ptaków. Aż chyba sześć, jeden obok drugiego. No ale teraz myślę, że będziemy już bardziej uważni. Właściwie to ja będę. Chociaż co złego to nie ja. Tak, udało się. Jeszcze, nie wiem, czy dwa stopnie, bo czy trzy? No nie wiem. W każdym razie <laughs> teraz przed nami trzeci etap tej zabawy. Sympatyczna, ale na let's playu na let's playu no, trwa trochę zbyt długo. I no, stawiam, że może was trochę znudzić. Mnie by chyba znudził, gdybym oglądał. Uuu. No niestety znów dałem ciała, ale to się już więcej nie powtórzy. Chociaż przy takiej ilości ptaków to nie jest łatwe. No niestety passy zbyt dobrej nie mam, jak widać. Ptaki ciągle mi wchodzą w drogę i nie mogę sobie z nimi poradzić. No i symbole nie ułatwiają mi zadania, bo nie wpadają do mojej księgi. Hmm. Dobrze, jeszcze tylko dwa symbole. Dwa identyczne symbole. Oto jeden z nich. Potrzebny nam będzie jeszcze jeden, ale w tej chwili skupmy się tutaj. Na lewej stronie. Uuu. No i tak się skupiłem, że aż kolejny raz zawaliłem.
No widać ta kordy- z koordynacją wzrokowo-ruchową u mnie coś krucho ostatnio. A nie było aż tak tragicznie niegdyś. No ale starzeję się i refleks już nie ten. Dobra. Ostatni symbol przed nami. I pewnie na niego poczekamy. Oby nie więcej niż kilkanaście sekund. Tak jest. No i ostateczny sprawdzian w pojedynku z ptakami. Oj, oj, oj. No nie, no nie było szans. Nie było szans. Tych ptaków było co najmniej dziesięć. Jeden obok drugiego. Nie było żadnej przerwy. I to nie jest w porządku. To nie jest w porządku. Dalej muszę się męczyć przez to, a wy wraz ze mną. O, teraz znacznie łatwiej będzie, bo jest duża luka. Więc jednak tylko trzy rządki. Te dwa pozostałe rzędy symboli to były chyba dla zmyłki. Proszę, ułożył się nam most z książek. Hmm. Nie wiem, czy ja nie runąłbym w przepaść, bo gdybym przechodził po takim moście, to pewnie zastanawiałoby mnie, jakie książki pode mną leżą. I chciałbym je sprawdzić, zabrać i być może przeczytać. I to nie byłoby chyba z korzyścią dla mnie. Księga, dzięki której zyskaliśmy klucz, pojawiła się Iris.
You're the same one that gave me my book. You helped me escape. I must ask for your help once again. You've lit the first beacon, but two remain. Find a way to light them so we can defeat the king and save the kingdom. We must succeed. I will join you soon.
Dobrze. Iris dołączy do nas już niedługo. My musimy się postarać, by kolejne latarnie zostały zapalone. No tymczasem przed paroma momentami mieliście, mieliście okazję zobaczyć, jak sobie nie radzę z łamigłówkami zręcznościowymi.
Fires burn in the first beacon. Your failure does us both a great harm, Raven. Guard the last two beacons. Don't let anyone approach the violin door. Your shadows can be burned away. Do not forget this, and do not fail me again.
Znów ta zła, mroczna siła została wy- wysłana, by nam przeszkodzić. Znów to stado nietoperzy leci i pewnie po raz kolejny zagrozi nam drogę. Tymczasem ja spiesząc się powiedziałem o łamigłówce zręcznościowej. Raczej należałoby mówić o łami... Hmm. O łami ręce niż łamigłówce, bo to się jakoś wyklucza. Oczywiście musieliśmy tu nie wysilać szare komórki, ale właśnie wytężać wzrok, no i jednocześnie ćwiczyć palce. Wybacz mój pośpiech, ale muszę przygotować się do ostatniej bitwy. Spotkamy się po drugiej stronie dzielnicy teatralnej. Razem mamy szansę zgładzić króla i jego cienie. Zapal drugą latarnię. Porozmawiajmy wkrótce, porozmawiamy wkrótce, Iris. Zrobimy co w naszej mocy. A tymczasem, ach, jak pewnie wielu z was wie, elementy zręcznościowe nie są pożądane przez wielu fanów przygodówek. Nie mówię, że przez wszystkich czy większość, ale przez, myślę, gdzieś połowę, mniej więcej. Tu jest miejsce na klucz. Tak, zamilkłem, bo być może będzie... Nie, nie będzie tutaj jeszcze w tym momencie żadnej animacji. Ja chciałem powiedzieć, że ta łamigłówka, której, którą przed chwilą, z którą się przed chwilą męczyłem, bo trochę za dużo, za dużo czasu mi ona zajęła, nie kryję tego. Ona nie jest aż tak, aż tak trudna, aby, aby fani przygodówek mogli tutaj złorzeczyć, narzekać. No ale jednak trochę czasu trzeba przy niej spędzić. Matko, chciałabym, byś tu była. Twoje światło zapłonie na nowo, Iris. To będzie bardzo, bardzo sympatyczna, ale też zajmująca trochę czasu ym, zagadka. Chyba zagadka, która mi się najbardziej podoba, biorąc pod uwagę obie części, zarówno pierwszą, jak i drugą. Tu można otwierać wszystkie okna, a za jednym z nich jest żaba. Musimy tu zebrać sześć żab. Proszę, to będzie jakiś instrument strunowy, chyba gitara. Ale to za chwilę. Proszę, znów ta zła ciemność, która przesłania nam drogę. Możemy być twardzi i spróbować przejść przez nią. Spróbujemy, czemu nie. Jak widzimy, nie skończyło się to dla nas zbyt dobrze.
Proszę, tutaj coś zasłania jakiś szkic. O tak, szkic żaby. Mamy ciągle węgiel do rysowania, więc możemy tę żabę próbować odrysować. Wprawdzie tu bardziej mi na Garfielda wygląda mój odrys niż na żabę, ale niech będzie. Ważne, że program zaakceptował moje dzieło. Tu będą dwie zagadki, dość sympatyczne moim zdaniem. Widzimy taka hmm, tęcza, takie kolorki, zielony, pomarańczowy, niebieski, czerwony. To taka wskazówka. Ach, zbieramy stąd ostry kamień. No i rozbijamy to coś, tę szybkę. Muszki, kolorowe muszki wleciały do bulw. I teraz mamy kolor niebieski. Klikamy na pierwszą trąbkę. Czerwony na drugą, zielony na trzecią, pomarańczowy na czwartą. I kolory odpowiadają poszczególnym dźwiękom, czyli trąbkom, poszczególnym trąbkom powiedzmy. Niebieski kolor i kolor pomarańczowy, czyli pierwsza i czwarta trąbka. Tym razem kolor niebieski i zielony, pierwsza i trzecia. Po trudniejszych wyzwaniach pora na łatwiejsze, na typową pamięciówkę czerwony, czyli druga trąbka, niebieski pierwsza, pomarańczowy czwarta, czerwony i zielony, czyli druga i trzecia. I to jest fajne, że zagadki są tu zróżnicowane, niektóre nawet polega, polegają przede wszystkim na zręczności, choć to rzadkość w Drawn. Inne na spostrzegawczości, przy jeszcze innych trzeba trochę albo i więcej niż trochę myśleć. Tu potrzebna nam jest jedynie pamięć. Albo zeszyt, na którym wszystko sobie zapiszemy. I to jest prostszy wariant rozwiązywania tej zagadki. Fajna lokacja, przyznam to. Rere Kum Kum. Kto włamał się do mojej jaskini? Zniszczyłeś kask do nurkowania? Przestraszyłeś też inne żaby? Nie. I tak musisz je znaleźć. Przynieś moje żabki, Rere Kum Kum. I to będzie trudna, moim zdaniem trudna zagadka. Na szczęście znów nie ma tu elementu losowego i nie będę się tak męczył na let's playu. No i trzeba łapać muchy. Po każdym złapaniu muchy pozostałe przesuwają się o jedno miejsce w prawo i trzeba tak to zrobić, by złapać wszystkie muchy.
Oczywiście mucha, oczywiście żaba, która ma muchę w pysku, nie może wtedy łapać. Jeśli naciśniemy ją, to ona niestety tą, tę muchę wypuszcza. Dlatego to nie jest takie łatwe, jakby się mogło wydawać. Dobra, przystępujemy do zabawy, łapiemy po kolei muchy. Mam nadzieję, że pójdzie mi to sprawnie, bo mam to wszystko już... Wszystko już mam utrwalone. No i nie powiem, że w pamięci, ale na papierze. W tego rodzaju grach, może nie w takim stopniu jak w, choćby w Schism, czy w Sentinelu, czy nawet w Rea, ale również papier jest przyjacielem gracza. Papier i długopis bądź ołówek. Wszystkie żaby zostały nakarmione, nakarmione, a my zyskaliśmy jakieś... A, wyglądało mi to na, nie wiem, pierścienie, muszle, ale okazuje się, że to są worki, czy farby, worki z jakimiś... Hmm, z jakimś proszkiem po prostu. Proszę, proszę, odnalazłeś podwodny skarb. Dlaczego komuś zależy na kolorowym proszku? Nie wiem, ale jest twój. Pewien dżentelmen dał mi go dawno temu. Rere kumkum, powodzenia. Ha! I teraz na samo zakończenie tego odcinka, on nie będzie może aż tak długi jak poprzedni, zmierzymy się właśnie z zagadką, którą uważam na, za najfajniejszą tutaj. W dwójce i w jedynce chyba również. To niespodzianka, bo dotychczas o kolorowankach wyrażałem się raczej negatywnie. Ale tym razem również mamy pokolorować tę głowę widoczną w środku w taki sposób, jak ona jest tutaj na tej płytce pokolorowana. Ale to jest już znacznie trudniejsze niż mogłoby się wydawać. Wlejemy farby do tych kółek, wsypiemy je. Do pierwszej, do pierwszego kółka czerwoną farbę, do drugiego żółtą, do trzeciego niebieską. I czeka nas nie lada wyzwanie. Otóż musimy tymi farbami odpowiednio mieszać, odpowiednio otwierać przejścia i je zamykać. Też wtedy, kiedy trzeba wodę spuszczać, tak aby właśnie te kolory uzyskać. I tak, najpierw te, zajmiemy się tymi płytkami zewnętrznymi, bo one nie będą nam potrzebne przy ustawianiu kolorów w płytkach wewnętrznych, więc doprowadźmy właściwe kolory do zewnętrznych płytek.
Do tych takich trójkącików, nie wiem, jak korona cierniowa to wygląda trochę. Aż przypomniała mi, przypomniał mi się, przypomniała mi się renowacja tego obrazu, który zrobiła osiemdziesięcioletnia kobieta. Dobra, ale o tym może kiedy indziej powiem. Aby uzyskać zielony kolor, musimy zmieszać barwy niebieską i żółtą. Więc otwieramy przejście z tego niebieskiego kółka i otwieramy również z żółtego. Mamy farbę niebieską. Tutaj ha, ważne jest, by pamiętać o zamykaniu tych odpowiednich przejść, kiedy już uzyskamy właściwy kolor. Jeśli nie zamkniemy, to później musimy powtarzać te czynności, bo kolory nam się zmieszają i z zielonego wyjdzie jakiś czarny czy, czy jeszcze inny kolor. No i wtedy musimy robić wszystko od nowa. Dlatego zamykam to, co otworzyłem tutaj przy tych, przy tej koronie cierniowej. Dobra, teraz ten pasek, on ma być niebie-, on ma być niebieski. Więc tak. Uruchamiam odpływ. W uszach są odpływy. No i teraz prowadzę do... Tutaj prowadzę kolor niebieski. Dobrze, zamykam znów przejścia. Tutaj. Aby żaden inny kolor nam się z niebieskim już nie zmieszał. Znów uruchamiam odpływ. I teraz zajmiemy się fioletem. Fiolet powstaje ze zmieszania barw niebieskiej oraz czerwonej. Doprowadźmy więc fiolet tam, gdzie on jest potrzebny, niebieska i czerwona. Mamy fiolet. Tutaj go doprowadźmy. Ach, przepraszam. Mój błąd. Najpierw tutaj należy doprowadzić kolor żółty. I to zamknąć na amen i już więcej nie otwierać. Teraz mieszamy sobie barwy czerwoną z niebieską. Ta zagadka niestety nam zajmie sporo czasu rozwiązywania jej. I mamy fiolet. Znów zamykamy na amen już tą, tę górę, aby sobie nie mieszać, i uruchamiamy odpływ.
Tu też możemy sobie uruchomić odpływ. Dobra. Teraz kor- korona ma być żółta. Korona ma być żółta, więc... Dobrze, więc prowadzimy barwę żółtą, zamykamy teraz te części, zamykamy całą koronę, aby ta góra nas już w tej chwili nie będzie interesować, bo będzie ustawiona odpowiednio, więc zamykamy sobie przejścia właśnie na górę, uruchamiamy odpływ. I tak, cała góra jest już właściwie ustawiona, bo tu mamy fiolet, tu mamy kolor żółty. Teraz ustawiamy barwę zieloną tutaj i tutaj. Barwa zielona powstaje przez zmieszanie barwy niebieskiej z barwą żółtą, przypominam. No i zamykamy przejścia. Uruchamiamy odpływ i pozostałą zieleń niepotrzebną nam w tym momencie sobie likwidujemy. To jest istotne. Istotne jest tutaj, yy, trzeba być tutaj uważnym, bo wszystko, co otworzyliśmy, na przykład to niepotrzebnie w tej chwili znów otworzyłem i <laughs> barwa żółta znikła z tego miejsca, dlatego muszę znowu zapełnić to miejsce. Wszystko, co otworzymy, a mamy ustawiony kolor i właściwy w tym miejscu i nie będzie nam to miejsce już potrzebne do ustawiania kolorów na innych płytkach, to musimy zamknąć na amen. Dobrze, teraz zajmiemy się oczętami. Tak, na środku. Oczy mają być niebieskie. A powieki nie wiedzieć czemu. Nie, zupełnie nie wiem dlaczego pomarańczowe. No chociaż barwy twarzy i korony niewiele tu mają wspólnego z rzeczywistością, więc może nie powinienem się dopatrywać żadnej logiki w tym, co widzę. A resztę znów sobie spłukujemy. To ma być puste. No i powieka. Powieka pomarańczowa ma być, czyli mieszamy barwy czerwoną z żółtą. I oczy mamy w tym momencie załatwione, więc znów uruchamiamy odpływ. Zajmujemy się teraz dołem. Tutaj fiolet prowadzimy. Tak, oczy są zamknięte, jeszcze sprawdzam na wszelki wypadek. Fiolet, czyli barwa niebieska. I znów tutaj otworzyłem, nie wiedzieć czemu. No nic, tylko niepotrzebnie sobie Komplikuje sprawę. Odpływ. Barwa niebieska i barwa czerwona. Mamy fiolet. Wpuszczamy fiolet, zamykamy tę płytkę, uruchamiamy odpływ. Fiolet ustawiony. Tutaj uruchamiamy odpływ i znów prowadzimy po raz trzeci żółty kolor. Ha. Teraz zajmiemy się... Fiolet miała być tutaj. Hm. Teraz zajmiemy się podbródkiem, który ma być pomarańczowy. Tak, sprawdzam tylko, czy wszystko jest pozamykane. Ale jest już jak trzeba. Podbródek jest pomarańczowy. Zamykamy więc podbródek, uruchamiamy odpływ. Usta czerwone. Ustawiamy usta. Teraz usta zamykamy. Skrupulatnie wszystkie cztery części ust. Uruchamiamy odpływ. Teraz ustawimy fiolet. W tym miejscu i w tym. To jest taki newralgiczny moment, bo zbliżamy się już do rozwiązania ostatecznego, bo, bo teraz zablokujemy sobie już, nie będziemy używać tego niebieskiego kółka i tego żółtego kółka. Przynajmniej postaram się, byśmy już go, ich nie używali. Dobra, fiolet jest tak jak trzeba. No i teraz puszczamy barwę żółtą. Nie, najpierw jeszcze ustawię w nosie barwę czerwoną. Uruchamiam odpływ i teraz wpuszczam barwę żółtą. No i tak, to wszystko ma być pomarańczowe, ponieważ jest w tej chwili żółte, a w nosie wróć. To zamykam, puszczam czerwoną barwę, bo znów mi coś uciekło. I teraz, ponieważ to jest żółte, a ma, ma być pomarańczowe, to mieszamy to z barwą czerwoną właśnie z nosa i wszystko, co trzeba, mam nadzieję, zmieni się już na kolor pomarańczowy i zagadka będzie rozwiązana. Tak jest.
You failed me for the last time, Raven. Then slither into the darkness, or fly with your birds. I did not dispose of her family so that a stranger could restore that brat to the throne. Move aside, Raven. I will destroy that family once and for all.
Nie. Cóż, przed nami stanął teraz przeciwnik cięższego kalibru niż kruk, niż ta zła ciemność, więc będziemy musieli się mieć na baczności. Ale jeszcze, ponieważ to już koniec yy, kolejnego czwartego odcinka, yy, skomentuję tę łamigłówkę, tak mogę ją śmiało określić, którą przed chwilą rozwiązałem. Zdaję sobie sprawę, że się plątałem, ale nie mogło być inaczej, bo przy rozwiązywaniu tej zagadki trzeba być skupionym, maksymalnie skupionym i maksymalnie uważnym, bo trzeba patrzeć, co się otwiera, które płytki się otwiera, które płytki się zamyka. No i jeśli popełni się jeden błąd, jeśli nie zamknie się bądź nie otworzy się właściwej płytki, no to komplikuje się sobie sprawę. No i trzeba ustawiać kolory ponownie. Dlatego zdawałem sobie sprawę, bo naprawdę trzeba było bardzo dużo razy otwierać i zamykać poszczególne płytki, uruchamiać odpływy. No więc no dlatego to wyszło trochę, rozwiązanie tej zagadki się trochę przeciągnęło. No i nie wyszło tak płynnie, jak powinno wyjść. Nie wyszło idealnie. W każdym razie to jest moja ulubiona, powtarzam to, łamigłówka z pierwszej, z drugiej części, bo no nie jest tak trudna, by nie można było jej rozwiązać, ale trzeba się sporo nagłówkować, sporo pokombinować przy niej i naprawdę przynosi bardzo, bardzo dużo satysfakcji jej rozwiązywanie. No, to tyle w czwartym odcinku Let's Playa. Zapraszam na odcinek piąty, przedostatni bądź ostatni, zobaczymy. Do usłyszenia, hej!